I przepraszam. Też puka do siebie. Halo! Kurwa, to się puka do siebie. Kurwa. Ty byś mnie kurwa zaraz. Kurwa, to
Jaca pytanie wpłacił 1000 złotych, wpłacił 3 złote. I co tak naprawdę śmierdzi dupą, cipą i stopami?
już idę.
Rajstopy gochy, pończochy gochy, rajstopy gochy, pończochy gochy, rajstopy rajstopy.
Kurwa, to się to, że ja puka, a ty kurwa śpisz na fotelu? No. Idź. Kurwa, idź. Kurwa, się sykam się. Kurwa. Idź do nich. Kurwa, się zgam.
Liżmę kulę wpłacił 3 złote. Jaca nie pierdol szpolisz jajo.
To gdzie to się...
Pomyśl, że to kinder niespodzianka.
Baba, weź już. Przecież nie. Kurwa. Uff.
Pończochy pończochowe z Pończochowa wpłacił 3 złote.
Już idę.
Eon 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 pończoszki gośki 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 eon.
Dobry. Co najpierw? Rozliczamy się za pizzę najpierw.
A później?
Gabaty wpłacił 3 złote. Garbaty w jakim ty niby wojsku byles? Nie dość, że złodziej, to jeszcze mitoman kłamca.
No to
Garbaty rucha szmaty, garbaty rucha szmaty, garbaty rucha szmaty.
Czyli nikt nie zamawia pizzy.
Nie.
Okej. No to się zapasujemy.
Starszy sierżant Walicki, dowód osobisty poproszę od pana.
Mogę.
Chyba że pan pamięta PESEL na pamięć, to nie trzeba szukać.
Nie. Oczkowski jest. Syn to już jest.
Gdzie jest właściciel mieszkania?
Na hotelu.
To proszę iść go obudzić. Niech przyjdzie.
Ja nie mogę go tu budzić.
Słucham?
Nie mogę go tu budzić.
Dlaczego?
Bo śpi, tam stopni.
No idź go obudź, proszę.
Bo znaczy, że trwa. Ja go budzę, to nie wstaje.
Niech pan powie, że policja przyjechała. Oni podają ten adres.
Wstawaj! Kurwa, wstawaj! Kurwa, wstawaj! Wstawaj! Policja jest! No.
Dobrze, przygotuje pan dowód osobisty. Słyszy pan? Halo, mówię do pana. Dowód osobisty pan przygotuje. Swój.
A mój.
Tak, pana dowód osobisty.
A to z nim co?
Dobrze, zaraz się zajmę.
Jego budzę co?
Dobrze, pana dowód osobisty.
Już. To ja kanapki robię, kolację. Już.
Panowie policjanci wpłacił 3 złote. Panowie zabierzcie Jacę, on się znęca nad Mariuszem, rozpija go.
Nie mogę gadać.
Kurwa.
Dowód osobisty pana poproszę.
Tam w pokoju.
Halo, halo, słyszy mnie pan? Halo! Halo! Słyszy mnie pan?
Ja go budzę chyba 3 godziny temu.
Halo! Szuka pan dokumentu, dobrze? Daj mi stację.
Dobra. Ja go
354 20 83.
3 godziny go budzę. Nie mogę go budzić.
Na miejsce poproszę karetkę pogotowia. Mężczyzna lat około 40-50.
Kurwa.
W stanie upojenia alkoholowego, leci mu piana z ust.
Ja go budzę 3 godziny.
Weź, żeby tam nic nie zrobił. Halo, słyszy mnie pan? Halo!
Nie słyszę.
Halo, otworzy pan oczy. Halo!
Denis Zelany wpłacił 3 złote. Zawsze i wszędzie. Policja jebane będzie. Zawsze i wszędzie policja jebane będzie.
A Dawid, a weź zapytaj on o jego dane tamtego. Dobra, siedzi pan. Bo zaraz się pan przewróci. Siedzi pan.
354 8 3 20.
Zgłaszam się.
Pogotowie powiadomione, leci do ciebie.
Tak, przyjął.
Ulala wpłacił 3 złote, ale przystojni panowie policjanci. Ław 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 wpłacił 3 złote. Ław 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 pieski. Panowie policjanci wpłacił 3 złote. Panowie, proszę dajcie zjeść Jackowi kanapkę z pasztetową, bo sobie zrobił.
Zrobimy jakieś poprawki, tak żeby pan nie miał w ogóle. Niech pan co przyjmują zamówienia, w ogóle niech nie przyjmują alkoholu pod 184.
No ja przekażę to.
To jest nie do pomyślenia.
Chodź!
To pewnie to samo. Tak.
Nie.
Słucham?
Przed chwilą
No to podejdź tutaj, bo nie mogę.
To problem problem. No to są tacy ludzie, co nie mam tyle lat, a to będzie 25 zł, a on 60 zł.
I co Jacek?
Co?
Co robicie?
Nic.
Co z panem policjantem? No to ja mam wiedzieć? Do nas przyjechali normalnie, nie?
Psiar. To nie jest piana, tylko ślina młodzieńcza. Lekarzem to ty nie będziesz, bo rola krawężnika przerasta. Wara dotykać czegokolwiek, bo w ogóle włazić nie powinniście.
No to fajnie. Idźcie, idźcie, kurwa, a nie posprzątaliście nic.
Dawid Psojebca wpłacił 3 złote. Co z wami policjanty, pozdrowienia do więzienia, elo nie sadźcie skarże pedofilu.
Zobaczmy.
Nie? A to ona może być?
Sekcja zwłok psa wpłacił 3 złote. Niech panowie zadzwonią po Greenpeace, bo to nie człowiek z pia tarantula toruńska.
Może.
Franciszek Rusiecki Franio wpłacił 3 złote. Co się kurwo gapisz psiarski w tym mundurze, przyjedźcie do Warszawy na Burakowską 31/26, jebać policję, jebać policję, jebać policję. Panie policjancie wpłacił 3 złote. On się nazywa Mariusz Murzyński, jest alkoholikiem.
Masz rękawiczki? Mam.
Panowie policjanci wpłacił 3 złote. Primo w tym mieszkaniu się chodzi na czworaka. Więc na cztery łapy już już. Secundo, po co wzywasz karetkę dla tego menela? A jakby teraz twoja matka zawał miała?
Wojciech Jaruzelski wpłacił 3 złote. Panowie, proszę ich potraktować jak górników w kopalni Wujek i oddać przysługę socjalistycznemu społeczeństwu pałą. Panowie, czuwaj.
Nikogo nie ma?
Proszę pana?
Tak?
Zwalcie mu konia znienacka wpłacił 3 złote. Zwalcie mu konia znienacka, zwalcie mu konia znienacka, zwalcie mu konia znienacka, zwalcie mu konia znienacka, zwalcie mu konia znienacka.
Słucham? Ale co? Nie.
Panowie policjanci wpłacił 3 złote. To jest Mariusz Murzyński. Jest w ciągu od 2 tygodni. Wypił litr wódki w 30 min. To dla niego normalne. Za godzinę wstanie i będzie dalej pić.
A tego pana próbowałeś?
Mhm, tak.
Twój stary pijany wpłacił 3 złote. Panowie policjanci, jebac policję, policyjne kurwy, jebac Marlenkę ogółem, przepraszam za tę wypowiedź. Józef Mengele wpłacił 3 złote. Wy panowie policaj nie zabierać majne pacjent Hero Murzyński iść jutro robić eksperymenty na nim na Ramanuma Aini na Auschwitz.
Słucham? A tak. Ale poproszę.
Od 1 6.
Sekcja zwłok psa wpłacił 3 złote. Tu łowcy skór, ile można dostać za organy takiego menela? Nic nie powiem, podzielimy się kasą na trzech. Po co te rękawiczki? Wpłacił 3 złote. Będziecie w tych rękawiczkach mu badać prostatę? Czy okradniecie mieszkanie i żeby odcisków nie było? Pozdrawiam, przełożony Wojciech Jaruzelski.
Sąsiad mi załatwi.
No.
Jo.
Kościół. Panie Kościół. Wszystko przy komputerze, nie?
No.
Można wyłączyć.
Polak wpłacił 10 tysięcy złotych dla wolnej Polski.
Ja ci nie będę tego wyłączał, jak chcesz, to sam wyłącz.
Użytkownik wpłacił 3 złote. Panowie policjanci, to Mariusz Rokin, jest w ciagu już dosyć długo, pije wodkę codziennie, nic nie je. Proszę go zabrać.
5 2 8 7 2. Zgłaszaj.
Adam Wrocław wpłacił 3 złote. Panie policjancie, spodobał mi się pan. Czy opierdoli mi pan mojego pidolka? Zrobimy dzieci na blacie. Przetrzepcie kanapę wpłacił 3 złote. Przetrzepcie lepiej panowie tą kanapę, nieraz było widać, jak różne gówna stamtąd wyciągał i ćpał w kanapie, jest towar Daniela.
Panowie policjanci wpłacił 3 złote, a ja was podziwiam za wasz spokój i profesjonalizm. Oby więcej takich policjantów jak panowie. Pozdrawiam. Policjant wpłacił 3 złote. Anielski niech twą duszę przyjmie. Niech ziemia mu lekką będzie.
Dobry, chodź tu, wejdź tutaj do tego, dobra? Kto wzywał? Cześć, światło.
Michał wpłacił 5 złotych. JDM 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 JDM.